A co, jak usłyszałaś wtedy pierwszy raz tą propozycję, żeby w ten sposób zarabiać pieniądze, co wtedy sobie pomyślałaś?
Mhm. Nie wiem, czy ja myślałam wtedy, szczerze mówiąc, o sobie.
Mhm.
Nie wiem, nie mam pojęcia. W ogóle jakoś to przede wszystkim tak, chodziło o dziecko i ja po prostu zrobiłabym wszystko, żeby nie wrócić do domu.
O dziecku. O tym, żeby jakoś wyjść z tej sytuacji. Okej, okej.
O.
Okej, okej. Dobra.
Więc
W domu byłaś niewartościowa, że tak bardzo nie skupiałaś się w ogóle na sobie, tylko żeby dziecko utrzymać, były pieniądze i jakieś też tak nawet, to nie jest najistotniejsze w ogóle w tym wszystkim, ale tak, no jak z perspektywy dorosłego człowieka, no jak idziesz, mówisz, że praca, tak formalnie, tam ktoś ci jakieś ubezpieczenie robił, to jakieś nic, w ogóle nic, nic takiego, nic w ogóle, po prostu taka...
tak. W ogóle. Mhm. Tak. Nie, absolutnie. Nie, nie, nie. Nie, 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 nie. Zresztą szczerze mówiąc, no patrząc już na Gośkę, tą moją koleżankę, która mi w tym, że tak powiem, towarzyszyła i wprowadziła w to wszystko, szczerze mówiąc, patrząc jak ona się ubiera, na co ją stać, jak ona wygląda, to też mi to trochę imponowało, bo ja wyszłam z biednego domu, gdzie często byłam głodna. Dla mnie w tej chwili, jak zaczynam mieć pustą lodówkę, to wpadam w panikę. I naprawdę mam taki moment, że wszystkiego może zabraknąć, ale nie jedzenia.
Nie jedzenia.
Tak.
Trzy światy, jeden rytm, nie musimy być podobni, aby dobrze razem żyć.